Cześć, witajcie, kolejny ciągnik na dzisiaj. New Holland T5060, bardzo fajny traktorek. 4,5 litra silnik, 106 koni mocy, czwórka turbo intercooler z klimatyzacją. Tu mamy skrzynię biegów, zobaczcie, 4 biegi, półbieg, 3 zakresy. Tu jest ręczny gaz. Tu są wałki, załączanie wałka, napęd, blokada, podnośnik, hydraulika. 540, 540 Eco, 1000, wałki. To jest radio. Tak to wygląda. Fajna, duża, całkiem spora, przestronna kabina. Jeździ bardzo dobrze. Jeździłem nim tu trochę, to wszystko działa bez żadnych problemów. Oczywiście rewers bez sprzęgła, przełączany, nic tam nie szarpie. Tu mamy jeszcze guzik od sprzęgła, jak widzicie. O, teraz się zatrzymał. Także jest bardzo fajny traktorek. Gdzie tu jest ręczny hamulec? Tu jest ręczny luz. I zaraz wam pokażę go z zewnątrz. 2012 rok. Całkiem dobrze wyposażony. Obciążniki z przodu. Jest niemalowany w oryginale. 380, 70, 24 Micheliny z przodu. No już takie tam w sumie nie są aż takie złe. Jeszcze tu tam chwilę pojeździ. Jak ktoś chce, to mogę nowe założyć tanio. Tył 480, 70, 234. Tył tu jest... No ile tu jest? No z 30%. Tu mamy hydraulika, pneumatyka, dwa obwody, podnośnik, szyna do zaczepu, zaczep dolny. Tak to wygląda. Zapraszam do oglądania. Pozdrawiam.